Minecraftowe świry. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. O, i wczoraj miałam przypomnieć, żebyście zostawili 10, <laughs> żebyście zostawili subskrypcję, bo chciałam, żeby było 10 i żebyście zostawili, więc zostawcie łapkę w górę. No i gramy. Dzisiaj robimy farmę świnek chyba, tak? Świnek, tak. <clears throat> O, i napiszcie w komentarzach, co mam zrobić w następnym odcinku i zostawcie łapkę w górę, bo warto. Jak będzie tu na przykład, no powiedzmy 5 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek. Na razie 5, bo na razie nie mam za dużo widzów, więc na razie wam daję takie małe wyzwanka, ale później będzie już 2000, 7000, 25 tysięcy i już będzie ciężko. Więc uważajcie, zostawiajcie. Bo jak nie zostawicie 5000, to nie nagram kolejnego odcinka. Znaczy nie 5000, tylko 5, przepraszam, pomyliło mi się. 5 łapek w górę, to nie nagram kolejnego odcinka z Minecrafta, więc uważajcie. O, i napiszcie, czy mam pokazać moje najlepsze światy. No to gramy. Gramy. Może nagram z kolejną, z drugą osobą Minecrafta. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy mam nagrać z drugą osobą, czy Minecrafta, czy samemu będę prowadzić tą serię. Mogę prowadzić tą serię samemu, a mogę prowadzić też inną serię z kimś. Napiszcie w komentarzach, czy tak. Dobrze. To jest moje pole z ten. Z marchewek nic nie urosło. To jest chyba urośnięty ziemniak. Tak! Na razie muszę zrobić... Tutaj chyba będą te. I chyba będą te wszystkie rzeczy. Ja chcę tutaj zrobić taki mały, mój mały świat. Jak będzie słychać jakieś głosy i jakieś kroki, jak ktoś będzie iść, to nie martwcie się, tylko no po prostu tutaj po domu ktoś chodzi, więc no. Tu będzie chyba farma świnek i kurczaków może. Co kurczaki lubią? Czym się kurczaki zagania?
Chyba też przeniosę. Nie wiem. Kurde, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czym się zagania te. Czym się zagania kurczaki. To będzie takie małe pole. Tu będą świnki, a tu będą kurczaczki. Oczywiście jak będzie ich za dużo, to będę je zabijać. I wiem już, dlaczego chyba... Znaczy jeszcze nie wiem, <laughs> pomyliło mi się. Jeszcze nie wiem, dlaczego ten... Dlaczego nie mogę... Dlaczego nie ma potworków? Pomyliło się mi się, bo mi się myli. Znaczy wiem, nie wiem, coś. Okej. Drewno, tak, mam drewno. Okej. Mam patyki. Okej. Myślę, że 6 płotków wystarczy. Tak na... No, 6 płotków wystarczy. A nie, jednak nie. No w sumie to tutaj mogę zrobić ten. Teraz muszę mieć więcej patyków, ale to ja idę. To tutaj były jakieś krzaczki te. Okej, tu mamy 2 patyki. 4. Dobra, poszukam na tej jakby no na tej planszy naszej, na mojej górze po prostu patyków, czy tych takich zwiędłych roślinek.
Okej, już zebrałam dużo, więc lecimy je przerobić, no, na rzeczy inne. Wiem, że mam taki gówniany dom, ale chciałabym mieć taką norę. A poza tym to wszystko to jest moje... To wszystko to jest jakby... Ja bym mogła... Wyobraźcie sobie, że tutaj jest szklana powłoka i tu jest jakby mój dom cały. A to jest tylko taka mini coś. Taki mój mini pokój. A, miałam iść tam. Zrobić te. Okej, bierzemy. Myślicie, że tyle tutaj świnek się zmieści? A skąd ja mam wziąć tu moje świnki, no? Nie mogę oszukiwać, więc nie mogę. Dobra, muszę oszukać. Muszę trochę oszukać i na kreatywie sobie wezmę jajo świni. Pozwolicie? Proszę. Bo nie mam innego wyboru i ten. No bo ja nie będę przedłużać filmiku. Nie mogę przedłużyć filmiku, musi być on idealnie 17 minut, więc jakby... Sorki. Więc tutaj ustawienia. Zobaczcie na ustawienia. Tutaj pokojowy jest. Pokojowy. Ale jeszcze na kolejnym odcinku będziemy... Na ostatnim... Na następnym odcinku ustawię sobie na ten... Na co? Chciałam powiedzieć? No, na normalny tryb, o. No, wypadło mi z głowy. No, tu mamy jajka. Chciałam jajko świni. No widzicie? A tak to by ten film musiał trwać jakieś 20 minut. A nie, to tu. A tak to pyk trwa mniej.
Jest trzecia świnka. Uduście się. Wiecie, dlaczego chcę ich udusić? Bo nie mogłam znaleźć ich brata. Dobra, idziemy do spania. Dobra, już wstaliśmy. Nowy dzionek. A, nie bij mnie, kaktusiku. No, nasze świnki. Nowy dzień, nowy dzionek wstały. Jeju, jaka ja głupia. Tam chyba były świnki. Sprawdzę, czy tam były świnki. Ja pierdzielę, mogłam stamtąd. No ja nie pomyślałam, mogłam stamtąd wziąć, no. Ech. Czy to były świnie? Świnie? No świnia była, no. Widzicie tę czerwoną piękność? To była właśnie świnia. Świnia! Czemu mi nie podpowiedziałaś, żeby po ciebie przyjść? Nie wypuszczę was. Jedynie mogę dać siano. Ale po co? Wezmę sobie tu sianko. No bo chcę. I nie zrobię z tego, co myślicie, czyli jakby, żeby to przyniknąć krówki, bo nie chcę. Ja chcę samodzielnie wyhodować, a poza tym nie, bo ja się główkuję, jaki odcinek mam nagrać, no. No i tak jak teraz widzicie ten film, to ja w ten dzień, który teraz wrzuciłam ten film, muszę nagrać kolejny, a w to dopiero się wrzuciło. I co? I wy nie piszecie komentarzów, więc skąd mam wiedzieć, jaki odcinek mam nagrać, więc jakby nie zrobię tego i tylko udekoruję po prostu.
O. Tutaj. Pyk, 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 pyk. O. No pięknie. Teraz jeszcze. Pyk. Ładnie. No nieźle. No super. No więc subcio. Subcio. Idziemy zobaczyć, czy nasza świnka urosła. Świnia? Nie urosłaś! Czemu? Ojciec, co ty robisz? Tu będzie dla... Albo tutaj będzie dla tych. Dla może krów. Będzie dla owiec. Nawet to już przygotuję. To już przygotuję teraz, żeby przedłużyć filmik, bo nie mam co robić. To zrobię jeszcze dla innych, dla krów i świń. Okay. Dobra. Nie zużyłam mało drewna, więc... Teraz tu będzie pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Co to jest? Okej. Pyk, pyk. No nie to! W sumie to to. Nie tu, no! Co jest ze mną? Okej. Tu będą takie zagrody. Tu będzie dla nie wiem czego, tam będzie dla nie wiem czego. Super będzie. Dobra. Tu może będzie dla kurczaków. To zrobię od razu. Kurczaki nie potrzebują dużo miejsca. A w sumie to nie muszę, bo nie potrzebuję kurczaków. Czemu ja wykopuję piasek, no? Okej. Teraz muszę znaleźć jakieś ładne miejsce do skończenia odcinka.
Już ma z 3 metry. Raz. Czekaj, raz, dwa, trzy. No trzy. Wow. A więc kończymy ten odcinek. Pa! Co jest? Jeszcze nie kończymy tego odcinka. Ha. Robię cukier. A więc teraz kończymy ten odcinek. Pa! Pa! Mrugam.